Siema, witam serdecznie w tą piękną sobotę, chyba że oglądacie to później, no to witam was w ten dzień, w którym to oglądacie. Smacznego życzę, jeżeli coś jecie. Dzisiaj y, wrócimy sobie oczywiście do mojej ostatnio ulubionej rzeczy, czyli zamiany tego zwykłego obyna, który się nie spodziewa, że za chwilę zostanie True Vengeful Sun Godem y, właśnie w Bloonsach T D sześć. Usiądźcie wygodnie i mam naprawdę dużo różnych ciekawych narzędzi, które y, sprawią, że ten obyn będzie mega potężny, ponieważ po pierwsze mamy attack speed, po drugie mamy wszystkie buffy wioski, po trzecie mamy inżyniera, alchemika, małpią syrenkę i brakuje Geraldo. To jest jedyna rzecz, której potrzebuję po prostu w tej układance i zobaczymy, jak to po prostu tutaj będzie wyglądało. Potrzebujemy trochę kasy, wiadomo. To nie jest tak, że potrzebuję tej kasy nie wiadomo ile, ale uhuhu, już to wygląda bardzo dobrze. No dużo, bardzo dużo pocisków. Tak naprawdę ten obyn, gdybyśmy dostawili mu wioskę, wystarczyłby, żeby przejść tą osiemdziesiątą rundę, co wielokrotnie już udowadniałem, że te małpki z nieskończonym attack speedem są naprawdę potężne, ale oczywiście nasz cel polega na tym, żeby sprawdzić, do jakiej rundy on maksymalnie dojdzie. Czy to będzie runda setna, może dwusetna, może trzysetna, może czterysetna i tak dalej, i tak dalej. Rekord to jest chyba sześćsetna runda aktualnie, jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z modami, ale kiedyś będę musiał y, usiąść i nagrać taki giga specjalny odcinek, gdzie wszystkie małpki postawię z nieskończonym attack speedem. I wtedy dopiero zacznie się prawdziwe kino, pokaz slajdów, albo wybiorę wtedy, ty, mógłbym w sumie zrobić coś takiego, że każdego bohatera albo każdy paragon postawić z nieskończonym attack speedem i to by wystarczyło tak naprawdę, no bo y, to, te małpki są najlepiej zoptymalizowane pod właśnie dużo pocisków na ekranie. No a kiedyś to zrobię, albo przynajmniej spróbuję, bo no, wiecie, trzeba będzie i tak wybrać takie y, małpki albo coś, które dobrze, do, dobrze, tak jak mówiłem, są zoptymalizowane i nie będzie żadnych lagów. Tutaj sobie, właśnie, czekajcie, czemu ja postawiłem? Hmm. Czemu wziąłem pod górną farmę, poszedłem? Dobra, niech będzie górna farma, mi to tam nie przeszkadza. Na razie, tak jak mówiłem, o, wiem, dam mu wykrywanie kamo, pyk, proszę bardzo. Oczywiście trzeba będzie postawić też y, inne platformy Boga, ponieważ, y, tak jak mówiłem, z zrobimy sobie True Vengeful Sun Goda, a tutaj dopiero y, na Paragonie, który będzie oczywiście ulepszony na setny poziom, będzie można coś takiego zrobić. Także no co, czeka mnie stawianie takich klasycznych rzeczy. Tutaj jakiegoś alchemika może postawię, tutaj coś innego i potrzebuję więcej sposobów na y, zarabianie kasy tutaj, bo na, na razie mam tą farmę, ona tak średnio dużo tutaj y, mi daje tej kasy. Chwila, bo próbuję sobie ogarnąć, jakie postawię to. Właśnie, przecież ja mam moda. <laughs> Tak, wow, mam moda. To w tej serii jest naprawdę, nie wiem, z dziesięć modów użytych, żeby to wszystko tutaj osiągnąć, bo różne modyfikacje odpowiadające, wiadomo, za różne rzeczy, ale mogę tak naprawdę dzięki temu stawiać sobie farmy na przykład na staku, y, przez co no, będę mógł ich więcej wciągnąć. Ale czy będę to robił? Nie, po prostu to mi troszeczkę pomoże tutaj, żeby te farmy ładnie umiejscowić, tak? Żebyście mogli w końcu powiedzieć, ej, naprawdę ładnie postawiliście te farmy. Na przykład, patrzcie, tutaj mógłbym też ją z tej strony. Nie no, farmę sobie postawimy tutaj ładnie i jedną farmę tu i drugą. <laughs> To jest idealne ustawienie. Jejku, aż się poplułem z tego wszystkiego, przepraszam bardzo. No, ale mamy już, powiedzmy, ten setup gotowy. Wiadomo, jeszcze dookoła dwie farmy byłyby super, ale nie wymagajcie ode mnie za dużo. Oj, nie, magiczne balony! Szybko, szybko, snajper? Dobra, snajper, jest, je, jejku, dziękuję ci, snajperze, za to, że tutaj jesteś. Chwila, musimy mm, y, platformę Boga ulepszyć tak, żebyśmy mogli niszczyć wszystkie typy bloonów. Tylko gdzie to było? Chosen, o, dobra, środkowe drzewko, czyli idealnie. Teraz możemy atakować przez ściany. Potrzebujemy jeszcze dwóch tysięcy, żeby to zrobić, także przyspieszymy troszeczkę tutaj y, ten czas, ale no nie spodziewałem się, że będą takie od razu problemy, nie? Że magiczne, y, ma, magiczne balony będą się tutaj przebijały. No i mamy ten sunbeam, także możemy sobie już wrócić. Wow, ile tutaj bananów się nazbierało. E, weźmiemy sobie raz, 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 um, sześćset pięćdziesiąt, proszę, dziękuję bardzo. Teraz osiemset sześćdziesiąt pięć, e, teraz weźmiemy sobie jeszcze to, postawimy, no i tak naprawdę idziemy pod górne drzewko. Chociaż y, ja też o tym zapominam, bo dla mnie to jest, wiecie, przy, w przypadku posiadania tego double cash mode'a, to to są takie duperele, y, które nie są mi potrzebne, ale dobrze byłoby, gdybym korzystał z tego małpiego handlu, że mamy dodatkowe pięć procent zniżki i tutaj mamy dziesięć procent zniżki na wszystkie, czyli no razem piętnaście procent zniżki miałbym na te ulepszenia, nie? To wa- warto jakby zaznaczyć, że ja wiem, że coś takiego istnieje i te wio- nawet wioski mogą się sumować e, jakby ze sobą, przez co małpki, które stawiamy w obrębie tych dwóch wiosek, będą mega tanie, ale czy tego używam? Oczywiście, że tego nie używam, zresztą widzicie, ale wiem, że coś takiego istnieje. I pewnie na jakichś takich e, trudniejszych mapach i tak dalej powinienem e, z czegoś takiego korzystać, no ale mówię, to jest, wiem o tym, ale nie korzystam i przez to później e, wychodzą takie kwiatki, że nie potrafię zrobić jakiejś tam mega prostej rzeczy w tych bloonsach. O, i właśnie dostałem powiadomienie na maila, że ktoś kupił dzisiaj, czyli w sobotę, tak jak ja to nagrywam, o godzinie dwunastej trzy, bo to jest godzina, o której <laughs> właśnie jest ten fragment filmu, ktoś kupił Bloons T D Battles dwa Hero Pack, także pozdrawiam ciebie, niestety niku nie ma, ale no, osoba, która to kupiła, na pewno będzie wiedziała. Jeżeli też chcielibyście sobie coś kupić w Bloonsach, czy to w Bloonsach właśnie szóstce, T D Battles dwa, no to tutaj jest właśnie kod flothar, który wpisujecie w sklepie Bloonsów. Także jak widzicie, mimo, mimo tego, że ja nie gram w te Bloonsy, bo no w sumie po prostu nie gram w te Bloonsy, kropka, no to inne osoby sobie grają i mam nadzieję, że dobrze się bawią. Wiem, że ostatnio była jakaś aktualizacja, bo mi się to wyświetliło i w ogóle ostatnio dostaliśmy w końcu trailer y, tego nowego trybu. Y, wiecie, ja już go nie gram, nie wiem, czy gracie w ten tryb, czy te, też już raczej odłożyliście go sobie na półkę i czekacie na jakieś takie większe zmiany, y, ale no ten tryb ostatnio dopiero dostał y, trailer, że hej, coś takiego w ogóle istnieje, także te, te osoby, które po prostu nie śledziły Bloonsów, pewnie się zaskoczyły, że Coś takiego jest już od jakiegoś czasu. No i powoli, powoli szykujemy się tak naprawdę na kolejną aktualizację, bo czekajcie, ten update z mm, właśnie z, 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 z y, tym D L C był piątego lutego? Tak, tak, był piątego lutego. No mamy prawie kwiecień, powiedzmy, więc e, za niedługo powinniśmy się właśnie spodziewać tego update'u. Dobra, ma, ma, Małpiopolis jest, to teraz możemy sobie postawić w końcu rzecz, y, która nie ukrywam, że jest mi tutaj bardzo potrzebna, czyli oczywiście farma pod dolne drzewko, żeby automatycznie mi zbierała kasy. Tak, jestem taki leniwy, że potrzebuję po prostu tej małpki, mimo tego, że widzicie, te, ten obyn pięćdziesiąt dwa tysiące balonów, chociaż trzeba pamiętać o tym, że postawiłem na chwilę tego snajpera i ten snajper w parę sekund zbił dość dużo balonów. Jak na to, ile wiecie, był tam dostępny, także to jest mapka, która ja wiem, że ona będzie giga mocna i specjalnie ją zostawiam na te takie bardziej końcowe odcinki z tej serii. No i w końcu centrala bananów też się tutaj pojawiła. Właśnie! Ja zapomniałem o tej wiosce, którą e, musimy tutaj też postawić, bo chciałem postawić zwykłą wioskę, ale przecież mamy tą, która daje wszystkie możliwe buffy, jakie tylko są, więc na pewno będzie ciekawie. Wiadomo, nie wszystkie buffy będę używał, od razu mówię, e, no bo też nie są mi jakoś tam potrzebne, pyk, zwłaszcza jakiś tam klej, ninja, te, tego typu rzeczy, ale fajnie, że to jest dostępne i o, tutaj balony. <laughs> Ty, dużo wytrzymuje, chociaż nie, no, nie, nie dużo wytrzymuje ta, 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 yy, znaczy ta pułapka obyna, albo ten las obyna, ale to nie jest las, tylko to jest kamień, no bo to jest tutaj jakiś tam szamanistyczny ten obyn. Dobra, wracając do tematu, bo się rozgadałem na jakieś głupoty, postawmy sobie jeszcze więcej farm i może na górze jeszcze sobie jedną postawimy i tutaj jeszcze jedną postawimy, tak żeby właśnie było to wszystko w zasięgu, żeby cały czas te banany były zbierane i wydaje mi się, że to już powinno wystarczyć, w tym sensie nic więcej nie będę stawiał, do końca rozgrywki powinno mi to bez problemu starczyć, także od razu lecimy sobie, pyk, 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 o, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, hmm, tam potrzebujemy trochę jednak tej kasy, cyk, postawmy sobie to. Ile ty już masz? Yy, masz sto osiemdziesiąt pięć tysięcy zbitych blonów, siedemdziesiąty trzeci poziom, no Kla- klasycznie, nie? Tutaj wiadomo, że do setnej rundy też raczej by ten obyn doszedł nawet bez tej platformy Boga. Bo jasne, no, my teraz mamy tak naprawdę buffa, który pozwala nam niszczyć wszystkie typy balonów, ale to, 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 to jest wszystko. Nic więcej tutaj takiego nie ma aktualnie dodanego i zastanawiam się nad inżynierem, czy powinienem go teraz postawić i na przykład zacząć boostować te farmy bananów, czy już zostawić to tak jak jest, no bo prędzej czy później, mówię, uzbieram na to wszystko, wiadomo, no tutaj sto osiem tysięcy, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, sto osiem, no tu będzie potrzebne, nie wiem, tak z milion, coś koło tego, żeby te właśnie dwie wioski ulepszyć. I osiemdziesiąta runda została zaliczona, czterdzieści cztery dolary, super. I weźmiemy sobie od razu paragon na, uwaga, poziomie minus dwudziestym drugim. Ja pierdzielę. Ale potężny paragon. Dobra, ale przynajmniej zrobiłem miejsce, wiecie, na inne rzeczy, więc warto o tym pamiętać. Teraz, Ej, czekaj, ja małpiej syrenki nie będę musiał stawiać przecież, bo przecież yy, buffa od małpiej syrenki powinniśmy dostać od... Um, no, no właśnie, który... <laughs> Nie wiem, któraś wioska powinna tutaj <laughs> dać tego buffa. Za chwilę zobaczymy, co to będzie, ale yy, właśnie i ustawiłem też te małe bluny, no bo to wtedy lepiej to jest widoczne, nie? Zwłaszcza jak są tam późniejsze rundy, gdzie tam jest mnóstwo tych balonów. Na razie liczba zbitych czterysta czterdzieści tysięcy. Nie skipowałem żadnych rund, bo tak jak mówiłem, skipuję tylko w momencie, w którym no małpka jest jak giga potężna i, yy, i, i wiem, że może ten, może dojść naprawdę bardzo, ale to bardzo daleko, albo są lagi. To są dwie takie opcje, gdzie właśnie korzystam z tego. I w ogóle ciekawostka, ten mod został usunięty. Nie ma go już dostępnego. Czy tam jest zrobiony jako prywatny? Bo ostatnio jeden z widzów pisał mi na Discordzie, czy mogę podesłać tego moda. Ja mówię, kurde, przecież on jest, wiecie, byliśmy na tym serwerze z modami i zacząłem szukać i okazuje się, że właśnie został ukryty ten mod, więc no to jest rare drop tak zwany, ale no nie mogę go publicznie na przykład w opisie opublikować, bo autor pewnie by sobie tego nie życzył, wiecie, to by było niefajne. On go ukrywa, a ja, a ja, a ja go stawiam po prostu. O, mamy buffa od tej, jak ona się nazywa, małpiej syrenki, więc super, mamy nawet tego dolnego, e, więc no wiadomo, ona będzie po, rosła w pote-, co, co, będzie rosła <laughs> coraz bardziej i coraz bardziej i będzie potężniejsza. Nie wiem, co chciałem w sumie powiedzieć. Dobra, Stacking Simulator, tutaj jak widzicie nie wszystko działa dobrze. Jezu, co ty robisz? Obyn! O, ale duży ma zasięg ten Obyn. Okej, i drugą wioskę sobie postawimy tutaj. Ej, a jakbym tak postawił? Hmm. Drugą wioskę tu gdzieś. Dobra, ładnie. I, a nie, to jest zwykła wioska! Nie, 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 ja <laughs> potrzebuję jeszcze jednej zwykłej, yy, znaczy tej złotej wioski, żeby dać ym, buffy po prostu tym farmom. Ale nie, no tak naprawdę czekajcie, bo ja postawię to i co, będziemy ładowali kasę w tego, w, w, w tą platformę, bo ona ma minus dwudziesty drugi poziom. Czekajcie, może o tutaj, tu, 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 w tym miejscu. Dobra, to wszystkie farmy powinny być. Add all A O E buff abilities in the game. Pyk, i teraz dostaliśmy, no właśnie, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Takie różne buffy, czyli Glue Storm o, i Firestorm. Dobra, spoko, to też będziemy mogli. W ogóle to kosztuje tylko trzydzieści siedem tysięcy, to jest naprawdę bardzo mało. Ability, wszystkie bluny mm, mm, są jakby... E, działa na nie chyba to ulepszenie, super krucho, tak mi się wydaje, że to jest to. Ale mówię, ja tego za bardzo nie używam. Jejku, co, co ty robisz, stary? A nie lepiej, żeby było dać permanentnego buffa? Nie, dobra. Monkey Boost Replica. Let's turn it up by arbitrary number. Ability replicates the monkey boost power. Nie wiem, o, o co z tym chodzi, nie będę was nawet um, oszukiwał. Ważne, że małpka jest silniejsza i to się dla mnie tak naprawdę liczy. I teraz ostatnia rzecz, która nam została, to czekanie, inwestowanie w tą platformę, żeby no, była na setnym poziomie. I wtedy... No i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I chciałem tutaj zrobić już magiczne cięcie i pokazać wam, o, jest sto czterdziesta runda, ale oby... Obyn! Obyn, co ty robisz?
Nie, no na setnej rundzie tak się... Me- Oj, nie mów, nie, proszę, proszę nie mów mi, to nie, to nie może tak to wyglądać. Stary, set, to była setna runda. Ja chciałem skipnąć do sto czterdziestej, a już on sobie nie radzi na tym poziomie teraz, w tym momencie. Oj, oj, oj. Dobra, to w takim razie trzeba będzie jeszcze szybciej zainwestować kasę. Minus już siódmy poziom. Może na pierwszym poziomie to będzie miało ręce i nogi, ale wygląda na to, że ten bohater nie będzie tak mocny, jak ja miałem to w głowie. No i mamy dziesiąty poziom, zainwestujmy milion, który udało się zebrać. I już czterdziesty drugi poziom, ale nadal nie wygląda to dobrze. Może będę musiał w końcu poużywać tych wszystkich buffów tutaj. Będę sobie, wiecie, klikał, <laughs> klikał wszystkie ikonki po kolei i idealnie... Czekaj, tu już mamy dziesiąty poziom. Tak, mamy dziesiąty, więc weźmiemy sobie na tą farmę, żeby trochę więcej. O, nawet dwa boosty damy, pyk. No można jeszcze sobie to odpalić i wiadomo, że teraz jest potężniejszy, ale przecież no ja nie będę cały czas... <gasps> Czekaj, TechBot! Je, jest coś takiego jak TechBot, tylko gdzie to jest? Ehm, hmm... TechBot, TechBot, TechBot. I to działa w ten sposób, że będzie automatycznie używało umiejętności. Ja za bardzo z tego nie, nie korzystam. Ojej, nie, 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 nie! Szybko! Nie, nie, sprzedaj to, sprzedaj tego... Sprzedaj tego TechBota. Oj, za chwilę mi gra wybuchnie. Szybko, sprzedaj go. Ja nie chcę, ja, do, nie, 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 ja już nie chcę. Już mi wystarczy. Fajnie, że coś takiego jest. Te, ym, te małpki, które tam się pojawiły, za chwilę powinny zniknąć i wrócimy do normalnych, stabilnych F P S-ów. Oj, to <laughs> był głupi pomysł, żeby w ogóle coś takiego stawiać. Oho, runda sto czterdzieści. Tak, musiałem totalnie zresetować grę, bo okazuje się, że niestety... E, chwila, bo jest mały problem. Co jak zainwestujemy całą kasę. No nie mów, że będę musiał odpalić tutaj wszystkie zabawki. O nie, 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 znowu, znowu to samo. Po co ja to klikałem? Nie! <laughs> Szybko. Czy ja... Nie, dobra, popsułem sobie grę chyba. Chociaż, sekunda. Zobaczymy, czy z tymi wszystkimi buffami, jakie tutaj mam, uda mi się przejść tą sto czterdziestą rundę, bo wygląda na to, że będę musiał trzeci raz jeszcze wszystko postawić i nie będę mógł kliknąć tego, żeby ninja się tam zrespił, bo do, dosłownie tak, gra mi spowolniła, ścięła się i mówię, dobra, to wyjdę i wejdę do gry. Już nie mogłem wejść, więc musiałem zacząć od początku. No zobaczymy, czy sobie poradzi z tym, czy sobie nie poradzi ten y, Obyn. Ja, albo jest tak, że ninja w końcu zniknie, nie? Powinno tak to być, chyba. Nie wiem. Wezmę sobie, może spróbuję wyłączyć autostart, poczekać, aż ta runda się skończy i sprzedać wioskę, postawić ją na nowo i może nie będzie tych małpek. No i nie mów, że wywalę się na sto czterdziestej rundzie. Widzicie teraz D D T dolatują na tym spowolnieniu. Z pięć minut zajęła mi ta runda. Yy, I tak, mamy dużo małpek i <laughs> wygląda na to, że Obyn jest tak tragiczny, że sobie po prostu nie poradził.
Jakie gówno! Co, co to jest? Nawet jeżeli... Oj, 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 tu w ogóle są lagi, więc wezmę escape, będzie po prostu to le lepiej ten. Albo, no czekajcie, zresetuję sobie grę, bo nie będę po prostu wam pokazywał to w ten sposób, bo to jest, no widzicie, totalnie niegrywalne, jeden przycisk. Nawet jeżeli on by miał wyższy poziom paragonu, co chcę powiedzieć, nie zmieniłby to faktu, że nie wiem, doszedłby do sto pięćdziesiątej, sto sześćdziesiątej może rundy, ale on sobie nie poradził z opancerzonym badem, mimo tego, że miał mnóstwo rzeczy, które były wokół. Wszystkie możliwe buffy, yy, platforma Boga, pa-, Paragon na chyba czterdziesty któryś poziom wyszedł, także i tak powinien być mocny. Także Obyn, najgorszy syf, a miałem z nim, yy, mówię, kurde, yy, miałem z nim duże nadzieje, mówię, po-, poradzi sobie. O, zdobądź wzmacniacz bohatera. Ja nawet nie wiem, jak to działa, ale je-, jest coś takiego. No nie wierzę, że nawet ten wzmacniacz za czterysta pięćdziesiąt sprawiłby, żeby był dobry. Także pierwszy fail, po prostu. Ja to nazywam porażką, y, jeżeli chodzi o tą serię. Trzeba będzie wybrać lepszego bohatera, żeby, wiecie, była równowaga. Był dobry bohater, teraz jest gówno i musi być jakiś dobry bohater.